Szanowni Państwo, temat, na jaki chciałbym powiedzieć parę słów, to profil absolwenta, sterowanie wewnętrzne, a formatowanie zewnętrzne młodego człowieka. W pewnym sensie to będzie nawiązanie, próba pewnego podsumowania głosów, które padły tutaj przed chwilą, także w tym panelu. Uwagi wstępne. Cel mojego wystąpienia to jest ocena profilu absolwenta szkoły według Ministerstwa Edukacji Narodowej i Instytutu Badań Edukacyjnych. Parę słów na temat profilu absolwenta. O co tutaj chodzi? Chodzi o profil postulowany, o model, czyli innymi słowy pewien ideał. Bogdan Nawroczyński używał tutaj takiego sformułowania ideał dydaktyczny. Mówimy, mówimy o sferze postulatu, ideału, postulowanych efektów nauczania i wychowania, albo jeszcze inaczej, wartości, na których oparty jest system szkolny. Albo najkrócej, profil absolwenta, postulowany profil absolwenta, to jest odpowiedź na, to jest odpowiedź na pytanie, po co jest szkoła? Po co jest szkoła? Po co jest cały ten trud nauczycieli wieloletni? Po co jest szkoła? Odpowiedzią jest postulowany profil absolwenta. Kogo chcemy wychować w szkole, kogo chcemy nauczyć, jak ma wyglądać młody człowiek, który wkracza w samodzielne dorosłe życie. Źródła. Pierwsze źródło to wystąpienia podczas konferencji M E N I B E w parę tygodni temu, we wrześniu tego roku. Broszura Profil absolwenta i absolwentki – Droga do zmian w edukacji, ale także działania, działania M E N, bo jak popatrzymy na działania M E N, o których tutaj było wiele powiedziane, to z tych działań też wyłania się profil absolwenta, zamierzony przez M E N profil absolwenta. Niedeklarowany, tylko zamierzony i konsekwentnie realizowany. Plan mojego wystąpienia. Najpierw profil absolwenta, potem ocena formalna, ocena merytoryczna, ocena zaproszenia do konsultacji i podsumowanie całościowe. Profil absolwenta. Ministerstwo Edukacji Narodowej, Instytut Badań Edukacyjnych przedstawiło profil absolwenta w takiej formie syntetycznej, grafika, koło. W środku tego koła jest wiedza i umiejętności podstawowe w świecie, także cyfrowym. Wokół tego centrum, samego rdzenia, są trzy obszary. Sprawczość, kompetencje, obszary kształcenia i tutaj wiele szczegółowych haseł.
A wokół są wartości i wśród tych wartości jest między innymi prawda, dobro, piękno, ale także parę innych, parę innych wartości. Popatrzmy na to centrum. Wiedza, umiejętności podstawowe także w świecie cyfrowym i trzy obszary. Kompetencje, obszary kształcenia, sprawczość. Praktyka. Teraz popatrzmy na praktykę, czyli działania M E N i jaki profil absolwenta z tych działań się wyłania. Tu już była o tym mowa. Teraz krótkie, punktowe przypomnienie tego, co M E N robi, czyli można powiedzieć, realizuje pewną wizję absolwenta. I te działania są następujące. Zmiany w podstawach programowych, między innymi języka polskiego i historii, także innych przedmiotów. Zmiany na liście lektur języka polskiego, polsko-niemiecki podręcznik do historii, likwidacja zamierzona przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie, przedmiotu dobrowolnego i wprowadzenie nowego przedmiotu edukacja zdrowotna, obowiązkowy ma być od przyszłego roku szkolnego. Likwidacja przedmiotu historia i teraźniejszość i nowy przedmiot edukacja obywatelska. Ograniczenie liczby godzin religii, łączenie grup z różnych poziomów wiekowych na lekcjach religii, ocena z religii niewliczana do średniej. Jeden przedmiot przyroda zamiast chemii, geografii, biologii, fizyki, ograniczenia związane z zadawaniem prac domowych, edukacja włączająca, projektowanie uniwersalne. Dużo na ten temat przed chwilą żeśmy słyszeli. Jaki idealny wychowanek szkoły, absolwent szkoły wyłania się z tych działań ministerstwa? Działań spójnych, skoordynowanych, prowadzonych bardzo zdecydowanie. Ja bym proponował odpowiedź taką. Taki wniosek bym wyciągnął z tych działań. Idealny absolwent szkoły ma mieć mniejszy zakres wiedzy, ma nie być wdrożony do samodzielnej pracy i wysiłków w zdobywaniu tej wiedzy, ma mieć słabsze poczucie tożsamości narodowej, chrześcijaństwo ma mieć dla niego coraz mniejsze znaczenie, a kwestie relacji seksualnych ma widzieć w kontekście zdrowia, a nie w kontekście rodziny. To znaczy małżeństwo i rodzina mają nie mieć dla niego znaczenia. Bo jeśli przenosimy tematykę seksualności z kontekstu rodziny w kontekst zdrowia, to jest przekaz. Rodzina nie ma znaczenia w tej sferze seksualnej. To się nie liczy. Teraz ocena formalna profilu absolwenta. Ocena formalna, czyli ocena Logiki, spójności, metodologii. Przede wszystkim będę się odnosił tutaj do deklaracji, ale także do pewnej praktyki. Ocena modelu teoretycznego. Tak jak mówiłem, jest, są deklaracje, jest pewna teoria. M E N, I B E deklarują pewne rzeczy, a z drugiej strony M E N pewne rzeczy robi. Ocena modelu teoretycznego. To jest niespójny zlepek haseł, drodzy Państwo. Popatrzmy na ten krąg. A może najpierw tak, na krąg za chwilę, najpierw informacja z broszur, z informacji na stronie I B E. Jak w broszurze czy na stronach I B E jest mowa o profilu absolwenta, to jest jedna kategoria. Katalog kompetencji. Jedna rzecz. Katalog kompetencji. Profil absolwenta równa się katalog kompetencji. Co mamy w centrum na kole? Mamy wiedzę i umiejętności. Umiejętności to inaczej kompetencje, czyli mamy dodaną wiedzę. No to jest drugi element, doklejony. Ale w kole dookoła mamy trzy. Bo mamy wiedzę, obszary kształcenia, mamy kompetencje i dodaną jeszcze doklejoną sprawczość. Czyli raz profil absolwenta jest określany w, w jednej kategorii kompetencje, w innym miejscu przez dwie kategorie wiedza i umiejętności, a w jeszcze innym przez trzy. To jest niespójne. Można tu jeszcze dodać na temat tego zlepku haseł niespójnego logicznie, że ten ideał absolwenta w wizji M E N to jest suma wiadomości, umiejętności i cech, a nie osoba. Suma różnych elementów to nie jest pewna całość. Człowiek jest całością, jest osobą. Tu jest widziany jako, jako pewna suma. Hasła ogólnikowe podatne na różne interpretacje. Przykład jednego z haseł, tutaj nie ma możliwości, żeby bliżej się większej ilości haseł przyjrzeć. Hasło dobrostan. Idealny absolwent szkoły dba o dobrostan, oczywiście swój dobrostan. Czasami jest wzmianka, że też innych, ale dominuje dbanie o swój dobrostan. I to może być kształtowane przez rozwój postaw i umiejętności, przez stosowanie metod i strategii, które pomagają regulować emocje oraz poprawić fizyczne samopoczucie. Regulować emocje. Co to jest za język, proszę Państwa? Regulować emocje. Regulować to można pewne rzeczy w silniku, ale niech, niech będzie. Poprawić fizyczne samopoczucie. No tak, tylko w takie określenie wchodzą mechanizmy obronne.
To jest temat szeroko opisywany w psychologii. Mechanizmy obronne, czyli mechanizmy samooszukiwania się. Bo jak coś w rzeczywistości jest takiego, na przykład zrobiłem źle i źle się czuję, to jak sobie tą rzeczywistość zmanipuluję poznawczo, to się poczuję lepiej. Jak się sam oszukam, to mi będzie lżej. I teraz w to określenie dbania o dobrostan, tutaj zacytowane, wchodzą mechanizmy obronne. Nie wiem, czy taka była intencja twórców, twórców, ale takie sformułowanie dopuszcza tego typu interpretacje, czyli ogólnikowe hasła, które można interpretować tak lub inaczej. Ale to nie jest najistotniejszy brak. Najistotniejszy brak jest moim zdaniem następujący. Brak najważniejszej kategorii, jaką jest struktura wewnętrzna. Wiedza, umiejętności, to już Bogdan Nawroczyński przed drugą wojną światową mówił, to są minimalne cele kształcenia. To nie jest wszystko. Wiedza, umiejętności są ważne, ale to nie jest wszystko. Ważna jest struktura wewnętrzna, a tej kategorii w ogóle tutaj nie ma. Jeśli popatrzymy na cel szkoły, na absolwenta, idealnego absolwenta szkoły z perspektywy struktury wewnętrznej, to możemy powiedzieć tak. Cel szkoły powinien być określony na wyższym poziomie, na poziomie pewnej całości, a nie sumy elementów. Cel szkoły to wspieranie ucznia w rozwoju struktury wewnętrznej, osobowości, to Nawroczyński, to wspieranie w tym, by rosła ześrodkowana osobowość ucznia, to jest Sylwiusz Hessen. Cel szkoły to jest pomoc w budowaniu dobrego i silnego charakteru, Ferster. To pomoc w stawaniu się dojrzałą osobą, to jest nurt personalistyczny. To pomoc w stawaniu się podmiotem, oczywiście podmiotem rozumianym finalnie, bo mówimy o podmiotowości finalnej. Dziecko, uczeń jest w pewnym aspekcie podmiotem, ale w pewnym aspekcie dopiero się staje podmiotem i celem szkoły jest podmiotowość finalna. I dojrzała osobowość, dobry i silny charakter, to jest struktura wewnętrzna, która integruje w sobie wiedzę i umiejętności i podnosi je na wyższy poziom. Wiedza i umiejętności są po to, aby rósł człowiek, aby człowiek wychodzący ze szkoły był większy, lepszy, silniejszy wewnętrznie. Nie możemy zatrzymać się w określaniu absolwenta szkoły na poziomie wiedzy i umiejętności.
W profilu absolwenta według M E N i I B ten wyższy poziom, poziom układu spoistego, struktury wewnętrznej, dojrzałej osobowości w ogóle nie istnieje. Eksperci M E N i I B tego nie zauważyli. Człowiek jest tu widziany fragmentarycznie jako suma elementów, a nie pełna całość. Drodzy Państwo, to, że całość nie jest sumą elementów, to jest pewna prawda, która odnosi się nie tylko do człowieka. Brak także kategorii samokształcenie i samowychowanie. Jak nie ma dojrzałej osobowości, to można powiedzieć, nie widać potrzeby, żeby pobudzać uczniów do samokształcenia i samowychowania. A to jest konieczne, bo dojrzała osobowość, dobry i silny charakter to może być tylko ostatecznie efekt pracy samego ucznia, wysiłku samego ucznia. Szkoła ma pobudzać do samowychowania, do samokształcenia. Chodzi o to, żeby uczeń sam siebie poszukiwał prawdy i stawiał sobie wymagania. Wedle tego sformułowania Jana Pawła drugiego musicie od siebie wymagać, nawet kiedy inni od was nie wymagają. Taki ma być uczeń, który wyjdzie ze szkoły. Stawia sobie wymagania, kiedy szkoła już przestanie te wymagania stawiać, kiedy rodzice przestaną wymagania stawiać i szuka prawdy. W profilu absolwenta M E N i I B samokształcenia i samowychowania nie ma. Tu oczywiście oddzielną kwestią by było, jak się ma kategoria uczenia się, y, która pojawia się marginalnie w tym profilu, ale tutaj oczywiście nie ma na to czasu. Powiem tak, ta marginalnie pojawiająca się kategoria uczenia się to nie jest pobudzanie do, samowy-, do samokształcenia. Podsumowując stronę formalną tego zaprezentowanego koła. Niespójny zlepek haseł, hasła ogólnikowe, brak najważniejszej kategorii, czyli struktury wewnętrznej, brak samokształcenia i samowychowania. Przejdźmy do oceny merytorycznej. Kryterium. No jak oceniamy, to trzeba powiedzieć, jakie dajemy kryterium. I ja bym tu wskazał dwa kryteria. Pierwsze, o którym mówiłem, to, że uczeń ma się w szkole stawać większym człowiekiem, ma się stawać roztropny, sprawiedliwy, umiarkowany, mężny. To są cnoty kardynalne, sprawności kardynalne. Ma się stawać dojrzałą osobą, podmiotem ze środkowaną osobowością. Ma się stawać większym człowiekiem. I drugie kryterium. Najbardziej wartościowe dzieła kultury polskiej, europejskiej, światowej. O tym była tutaj dzisiaj mowa, bo to jest budulec osobowości. Na tym się buduje osobowość. Im większe dzieła kultury, im większe dzieła ludzkiego umysłu i ducha, tym większa Szansa, że uczeń stanie się większym człowiekiem, bo to jest budulec osobowości. Budulec w tym znaczeniu, że uczeń ma się zetknąć z tymi wartościowymi dziełami kultury, ma poznać, przetrawić, uwewnętrznić. Tutaj psychologowie by powiedzieli zinterioryzować. Czyli kryterium. Większy człowiek, człowiek, który buduje swoją osobowość na najbardziej wartościowych dziełach kultury polskiej, europejskiej i światowej. I moja ocena odniesienia tego, co robi M E N, co deklaruje, ale i co robi, bo tutaj już zestawiam te rzeczy. Profil absolwenta według M E N jest antyrozwojowy. Antyrozwojowy. Tutaj w panelu przed chwilą padło wiele konkretnych przykładów, które są argumentem za tą tezą. To jest profil antyrozwojowy. Można tutaj dodać jeszcze inne argumenty, że ten profil jest zdefiniowany na poziomie wiedzy i umiejętności, nie na tym wyższym poziomie struktury wewnętrznej. Tutaj była mowa o ograniczaniu dostępu do wartościowych dzieł kultury, lista lektur, podstawy programowe. Profil absolwenta to nie jest promowanie samokształcenia i samowychowania. W ogóle w tym profilu nie ma czegoś takiego jak silna, dojrzała, ześrodkowana osobowość. To jest profil antyrozwojowy. To jest profil antypolski. Jeśli eliminuje się wartościowe dzieła polskiej kultury, jeśli uczeń ma mieć styczność z tymi dziełami w mniejszym zakresie niż dotychczas, jeśli poprzez działania na podstawie programowej, w odniesieniu do podstawy programowej historii pewne rzeczy są usuwane, to oczywiście też temat na dłuższy wywód, który tutaj pominę. Uczeń, patrząc na te działania, które podejmuje M E N, ma mieć mniejszą znajomość polskiej historii i ma nie być dumny z osiągnięć Polski. Ten profil jest po prostu antypolski. To jest też profil antykatolicki, można powiedzieć szerzej antychrześcijański. Bo w profilu idealnego absolwenta, wedle obecnych władz M E N, nie mieści się znajomość i uwewnętrznienie treści kultury chrześcijańskiej i rozwój osobistej religijności. Osobista religijność to jest jedna rzecz, a kultura chrześcijańska, kultura Katolicka, która jest, można powiedzieć, znaczącym elementem całej polskiej kultury, to powinno być znane, przyswojone. W profilu absolwenta według M E N to się nie mieści. To jest profil antykatolicki. Wprost i bezpośrednio wyrażony też przez przedstawicieli M E N. Jest to też profil antyeuropejski. Jeśli w lekturach marginalizuje się Szekspira i proponuje się wstawić jakąś debiutancką powieść pani, która deklaruje się jako feministka, drodzy Państwo, to jest uderzenie w kulturę europejską. Mówię tutaj antyeuropejski w takim znaczeniu, że jest kultura europejska, śródziemnomorska, jest, można powiedzieć, są dzieła kultury europejskiej. To, co w tej chwili jest określane jako wartości europejskie, to jest coś przeciwnego temu, co możemy określić jako kultura europejska, która się kształtowała przez tysiąclecia. Tutaj też była mowa o tym, usunięcie z treści mitów greckich. No to też jest kultura europejska, podstawa, podstawa tożsamości europejskiej. Profil absolwenta M E N jest antyeuropejski, w mojej ocenie. Jest to też profil egocentryczny, skrajnie egocentryczny, można by dodać emocjonalistyczny. Tutaj argument. Dobrostan. Dobrostan rozumiany w kategoriach emocjonalnych. Kluczowe hasło, tutaj się odwołam do tej broszury, o której mówiłem na początku. Kluczowe hasło profilu to jest w, w tej broszurze, jedno z kluczowych haseł to jest dobrostan, dbanie o dobrostan. Słowo dobrostan jest pięć razy. Pięć razy. Słowo dobro raz. Dobro wspólne dwa. Jak zestawimy dobro i dobro wspólne, to nawet nie dorówna dobrostanowi. Ale teraz akcent na dobrostan to jest nieadek- uczenie postawy nieadekwatnej do rzeczywistości. To jest akcent na siebie i swoje emocje, a nie na to, jaka jest rzeczywistość, jaka jest prawda o dobru. Jak absolwent szkoły ma dbać o swój dobrostan, to co jest zupełnie przeciwnego niż na przykład poświęcenie dla dobra innych. Bo, to, bo działanie zgodnie z prawdą o dobru czasem wymaga temu, tego, że zostawiam swój dobrostan na boku, że nie przejmuję się swoim dobrostanem emocjonalnym.
Dbanie o dobrostan emocjonalny jako absolutnie centralna kategoria, a tak jest w tej broszurze, to zupełnie inny kierunek wychowania niż kształcenie charakteru, pobudzanie do wysiłku samokształcenia, samowychowania i kierowanie się w życiu prawdą, prawdą o dobru. To też jest skrajna emocjonalizacja i brak akcentu na obiektywizację emocji, skrajna emocjonalizacja, skrajny subiektywizm i skrajna, skrajna, skrajny egocentryzm. Profil absolwenta według M E N to jest profil człowieka skoncentrowanego na, na sobie, profil egocentryka. To jest też profil antyrodzinny. Profil, który ma potężne antyrodzinne ostrze, profil, który ma uderzyć w rodzinę, ma uderzyć w przekonanie młodych ludzi, że małżeństwo, rodzina to jest wartość. Ten profil zawiera w sobie przedmiot edukacja zdrowotna. Już tu była o tym mowa. Co znaczy przesunięcie tematyki seksualności z kontekstu rodziny, czyli W D Ż-u dobrowolnego, w kontekst edukacji zdrowotnej przymusowej? Samo przesunięcie, zmiana kontekstu to jest oderwanie seksualności od kontekstu małżeństwa i rodziny. To jest pośredni przekaz, małżeństwo i rodzina nie ma żadnego znaczenia w sferze seksualnej. To jest przekaz do młodych ludzi, jak podejmujesz decyzję w sferze seksualnej, to liczy się zdrowie, w domyśle przyjemność. To jest istota. Uderzenie w rodzinę, potężne antyrodzinne ostrze i samo przesunięcie, bez wchodzenia w szczegóły, bo tu oczywiście moglibyśmy mówić o konkretnych wzorcach normatywnych, czego można się spodziewać tutaj, jak to ma wyglądać ta edukacja seksualna, chociażby po wypowiedziach osób, które się tym zajmują, co już deklarują, ale nie wchodząc w, w szczegóły, można powiedzieć tak, już samo to przesunięcie ma mieć taką funkcję jakby łańcuchowej piły, która zniszczy w dzieciach zdolność przekonania wartości ważne dla budowania w przyszłości szczęśliwej, trwałej, stabilnej rodziny. Potężne antyrodzinne ostrze, uderzenie w rodzinę i uderzenie w rodzinę w ten sposób, żeby uderzyć w, przeko- w prorodzinne przekonania młodych ludzi, w prorodzinne ich myślenie, żeby to niszczenie zniszczyć. I to jest tym mocniejsze, że nie wypowiedziane wprost.
Jest to też kłamstwo o wartościach, które ma być wsparte przymusem. To jest oddzielny wielki temat, że to ma być przymusowe. W D Z jest dobrowolny. Tutaj jest zamiar sięgnięcia po przymus państwa. Przymus państwa w tym, żeby w dzieci uderzyć antyrodzinnym przekazem. Podsumowanie absolwenta antyrozwojowy, antypolski, antykatolicki, antyeuropejski, egocentryczny, antyrodzinny. Ocena zaproszenia do konsultacji. Już bardzo krótko. Czy zaproszenie przez M E N jest autentyczne czy pozorowane? Moja odpowiedź: pozorowane. Dano trzydzieści dni na konsultacje. To nie jest czas na zrobienie porządnej ekspertyzy, analizy. Drugi argument. Seria wcześniejszych działań M E N świadczy o tym, że kluczowe decyzje już zostały podjęte i nikt nie ma zamiaru wysłuchiwać kogokolwiek i zmieniać cokolwiek. Między deklaracjami profilu to koło graficzne, a działaniami M E N są sprzeczności. Jeśli wstawia się dobro, prawdo, pie-, prawdę, prawdę, dobro, piękno, a z drugiej strony eksponuje się dobrostan, to to się nie skleja logicznie. To jest sprzeczne. Jeśli wstawia się dobro, piękno i prawdę i przenosi się tematykę seksualności z kontekstu rodziny w kontekst zdrowia, to to jest uderzenie w prawdę i w dobro. Jakie są funkcje pozorowanych zaproszeń? Zasłona dymna, ukrycie rzeczywistych celów, wprowadzenie w błąd co do rzeczywistych celów, wprowadzenie chaosu informacyjnego i ukierunkowanie energii społecznej na boczny tor. Tu można by jednak, to są w ogóle, zawsze jak jest pozorowane, to takie rzeczy mogą być, już nie będę wchodził w szczegóły. Podsumowanie całościowe. Drodzy Państwo, z jednej strony absolwent szkoły, formatowany zewnętrznie, marionetka, struktura wewnętrzna takiego absolwenta, luźny kolaż. Absolwent szkoły wyzwolony z opresji kultury. To jest, można powiedzieć, jeden ciąg kategorii i drugi ciąg kategorii. Absolwent szkoły wewnątrzsterowny, podmiot, ześrodkowana osobowość, zakorzeniony w kulturze. Gdzie Państwo byście umieścili profil absolwenta według M E N na tej skali? Moja odpowiedź jest następująca. Tutaj to ma być człowiek wyzwolony z opresji kultury, tak to rozumie M E N. Kultura to opresja. Z opresji kultury, z opresji wiedzy, z kult-, z opresji moralności, z opresji rodziny.
Drodzy Państwo, zaproszenie do sprzeciwu. Jest petycja w sprawie profilu absolwenta według M E N, konkretnie edukacja zdrowotna. Jest na stronach Ordo Iuris, stop seksualizacji dzieci, stop przymusowej antyrodzinnej edukacji seksualnej w szkole. Tutaj są trzy punkty. Zostaje W D Z, nie ma, nie powinno być edukacji zdrowotnej, absolutnie w sferze seksualności nie powinno być przymusu państwowego. Dziękuję za uwagę.
Przepraszam.